Czy to jest ten legendarny moment? O godzinie dziewiętnastej cztery, czy będę mógł się zalogować? Poczekaj, ja nie chcę, żeby moje hasło zostało zlikowane. Poczekajcie chwilę. <gasps> Witam! Witam! Ej, mamy, ej, mamy webapa. Jaka liga, jaka liga? Ja szczerze mówiąc myślałem nad Premier League. Dobra, bierzemy Premier League. I idziemy dalej. Nie ma co przedłużać. Mbappé? Liza. A to chłop czy baba? <laughs> Mundle, okej. Walking. Dobra, mamy... Yy, Hola, yy, Haalanda trafiliśmy. Yy, Karabadi, okej. Ramsey, okej. Tonga, Dubraw, Dubrawka, więc tak jest spoko. O, tutaj brązowe karty to nic ciekawego. I tutaj mamy te wymienne paczki. Co najpierw myślę o niewymiennych sobie polecimy. Jednak nie polecimy, bo yy, wywala nas, tak? O, ale otworzyło się. Dobra, mamy Berardiego, który na początku będzie spoko. Tak mi się wydaje. E, więc dobra, pierwsza, pierwsza karta osiemdziesiąt dwa overalla. Zaczynamy bardzo dobrze, tak? Trafiliśmy e, Lisa, Pau Torres, spoko. E, mamy styl gry, ok. Dobra, wysyłamy do klubu. Cofamy się. P S G, ok. O Jezu, dobra, nic ciekawego. Ten playstyle będzie spoko na początku. Dobra, i kto był w tej paczce? Ga- Jezu, czemu myślałem, że to Pedri? E, no Gavi do starterka myślę, że fajne ogólnie. Kometis, Szwabę. Ale robimy podgląd. Podgląd paczki Dembele. Paczuszka, złota paczka kolejna. Dwa razy zawodnicy. Jeden rzadki, jeden zwykły. Yy... No właśnie. O! Grabara, proszę bardzo. Pierwszy, pierwszy polski traf, jeżeli się nie mylę. I dwóch rzadkich zawodników złotych. No gówno, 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 gówno. Parę chłop trafił. Ja pierdolę. Osimhen? O kurwa. Ej, jak on dobrze, on, on na po... Ej, kurwa, on będzie wart dwieście trzysta tysięcy na początku. No dobra, no kolejna paczka za siedem i pół tysiąca, tak? To... O! O, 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 o! Ej, o, o, i jeszcze fajny play, dwa fajne playstyle. Okej, i Aina, ej. Złota paczka na początku. Nic ciekawego. Inter, on ma szopa? O kurde, Cygankow. O Jezu, jaki to był rzeźnik. Jezu, jaki to był rzeźnik. Wracając do tego, no mamy Gintera, który ma szopa. pięćdziesiąt pięć tempa to mało, ale znowu mamy dwa bardzo fajne, fajne playstyle. I dwóch rzadkich zawodników złotych.
Strach. Strach się bać. Kolejna złota paczka. Zapraszam. Coś dobry? Podzgranie. Posz. Ale dobra, czterech zawodników. Git. Yy, tysiąc końców. Dwie złote paczki. Może kolej-, kolejne końsy. Cubarsi! Okej. Okay. To jest U S U S dwa. No wiecie, o co chodzi. Eee, ball, Dukure, dobra, to już gubienko ogólnie. Eee, dwie złote rzadkie karty. Samba już duplikat. Już duplikat, nie. Złota paczka, może znowu końsy. Znowu końsy może. Może pięć tysięcy końców. A, nie będzie już. Ale mamy kończącego, więc spoko. Proszę bardzo, czterysta końców wydane, ale mamy za to osiemdziesiąt trzy zawodnika. Szkoda, że paczki żadnej nie mamy. No ale on może już nam się jako tako przydać, tak? Więc to jest jako jeden z plusów. Brązowa paczka. O i mamy cień. Ej, fajnie, fajnie. I mamy jeden z trzech osiemdziesiąt siedem plus. Dumfries! Ej, on na początku może być fajny. osiemdziesiąt dwa plus. Nie wiem, za co jest ta paczka, ale otwieramy. Coś ciekawy? Alex Remiro, więc mamy bramkarza, mamy bramkarza, więc fajnie, fajnie, już dziś ten skład się układa mniej więcej, bo go sobie wywalamy. Mm. Dajemy sobie tutaj i dajemy sobie go. I przy okazji kogo trafiłem? Dumfriesa trafiłem, ale ja mam P O w sumie, ale on może grać na Elo. No. I dobra, Dumfries i teraz kogoś Serie A na napad. Jest jakiś ciekawy napastnik Serie A? Dobra, to przepalamy. I mamy kolejną paczuszkę. Oj, ale dobra, to jest główienko. Złota rzadko? Słabiutko. No dobra, ale oficjalnie nie mamy co robić, nie? <laughs> Dobra, na tym sobie kończymy. Mm, tak na sam koniec wygląda mój skład. Wiadomo, można by było zrobić coś trochę lepiej, trochę gorzej, e, ale uważam, że naprawdę spoko jak na to, że ciężko było cokolwiek zrobić ogólnie, to uważam, że i tak jest dobrze. E, więc dobra, na tym sobie kończymy. Trafy mieliście pokazane, tak wygląda mój skład. Jutro, w sumie dzisiaj, jak widzicie ten odcinek, e, widzimy się w normalnej grze już, więc no będzie się działo. E, zapraszam na streamki, bo tam też no, będziemy sobie ogrywać tą grę. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Pa, pa.